Cześć! Hej, no.
Agnieszka zamiast kwiatów.
O, dziękuję.
Kwiatek też był, ale zapomniałam wziąć z domu.
O, dziękuję. Kwiatek, kwiatek, dziękuję. Pięknie.
Wspólna delegacja nasza.
Tak, Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. My też się cieszymy, my też się cieszymy, kibicujemy kolejnych e, lat.
Różyczka oczywiście bardzo dla ciebie. Tak.
O, ho, ho, no to tak, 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 tak. Gwiazdę betlejemską dostałam.
Tak, to, o, to i tak i mikołajkowo, i odnośnie, odnośnie tego piętnastolecia.
Dziękuję, Aniu. Bardzo ci dziękuję, bo właśnie dzięki tobie ta decyzja zapadła, że wiesz.
Kolejnych, kolejnych jubileuszy.
Dziękuję. Ja nie wiem, jak ja się z tym wszystkim pozabiorę.
Zabiorę.
Nie wiem, będę musiała tu jakiś chyba, nie wiem, jakiś małą ciężarówkę chyba sobie. Bo to
No jubileusz.
Dziękuję. Dzień dobry. Proszę serdecznie.
Cześć, Agnieszko.
Dzięki, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, bo tak się zastanawiałam. Cześć Adam. Bardzo dziękuję. Rozbierajcie się. Witek, rozbieraj się.
Rozbieram się, ale...
Ale, ale sam się zajmuj się sam sobą, bo nie będę się trzymał za bardzo sobą, muszę witać gości. Cześć. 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 Fajnie, jak się czujesz?
Tak się cieszę, Boże kochany, naprawdę, gratuluję przede wszystkim.
Dzień dobry, panie. Dzień dobry, cześć Agnieszka, piątek jeszcze. Czego?
Dobry wieczór Państwu. Mam niezwykłą przyjemność powitać Państwa w tak licznej grupie dzisiejszego wyjątkowego wieczoru. Spotykamy się tu z okazji jubileuszowego wernisażu Agnieszki Wójtowicz, która dzisiaj pokazuje nam cykl Kolizje. Jest to czternaście eksperymentalnych prac. Zastanawiałam się długi czas, o czym Państwu dzisiaj opowiedzieć i myślę, że muszę nawiązać do naszej znajomości, która trwa ponad dwadzieścia lat i właściwie w Galerii Gardzienice razem po raz pierwszy przygotowywałyśmy Agnieszki wystawę, pierwszą wystawę, debiutancką wystawę. I myślę, że to nie jest dzisiaj przypadek, że jesteśmy tutaj razem w, w, tym, w tym w jubileuszu właśnie, w tej wielkiej chwili. I pomyślałam sobie też, że chciałabym jej złożyć życzenia w obecności Państwa z tej okazji, Agnieszko. Życzę Ci tego, czego życzą sobie twórcy wszyscy, czyli nieśmiertelności. <laughs> Wiem, że to zabrzmi trochę tak pompatycznie, ale myślę, że chciałabym, żebyś znalazła się w języku porównań, że jak ktoś mówi, a wiesz, to jest takie, jakby namalował Salvador Dali, to to jest takie, jakby namalowała Agnieszka Wójtowicz. Życzę Ci też, żebyś miała swoje artefakty, żebyś miała swoje abakany, żebyś, żebyś dotarła do, do, do takich definicji, które będą tylko twoje. Drugim życzeniem jest to, żebyś nie bała się eksperymentu. Wczoraj wysłuchałam przemówienia naszej noblistki Olgi Tokarczuk i ona tam właściwie przypomina nam, nie tyle mówi, co przypomina o tym, jak ważny jest eksperyment w twórczości artysty. Że bez tego nie ma artysty, nie ma świeżości, nie ma rozwoju, nie ma życia artystycznego. I te prace dzisiaj są właśnie takim eksperymentem. I życzę Ci, żebyś wychodziła zawsze ze strefy komfortu, żebyś zawsze nie bała się zaryzykować. Mówił też Krystian Lupa o swoich naśladowcach, czy też uczniach, że strasznie żałuje, że wszyscy ci bardzo zdolni młodzi ludzie dzisiaj jakby odcinają kupony od swojej, od swojego talentu i boją się właśnie wyjść z tej strefy komfortu i zaryzykować. Zaryzykować, po prostu nie są odważni. I to bardzo, bardzo, bardzo jest ze szkodą dla nich. Dlatego, Agnieszko, przyjmij te życzenia i myślę, że też takim eksperymentem dzisiaj jest to miejsce, w którym Państwo jesteście.
Bo jak wiecie, jest to nie galeria, a jest to restauracja z winiarnią. I pierwszy raz jest tutaj wernisaż i, i, i tej rangi wernisaż. Także myślę sobie, że... Yy, ale ten eksperyment nie jest też za duży, dlatego że yy, wiadomo od zawsze, że wino i sztuka szły ze sobą w parze i tu kolizji nie było. I zaryzykuję dzisiaj, namawiając Państwa, żebyście nalali obrazy do kielichów i je wypili, a wino oglądali. Jeszcze, jeszcze ostatnie, ostatnie słowa dla Agnieszki. Wczoraj, muszę tutaj na chwilę przerwać. Wczoraj weszłyśmy do manifestu yy, yy, jeszcze jakby skontrolować i, i ostatnie poprawki wprowadzić i, i pomyślałam sobie, Agnieszka zobaczyła tę butelkę wina i powiedziała, jaka piękna butelka. Nie pomyślała, co to jest za wino, jakie ma właściwości, do czego właściwie go można pić, tylko jaka piękna butelka. No to więc podaruję ci tą butelkę do patrzenia. <laughs> Proszę bardzo. Chciałam jeszcze serdecznie podziękować panu, rodzinie Czajów za udostępnienie tego tak przepięknego miejsca. Brawo, dziękuję. No, Agnieszko, dwa słowa.
No. No tylko dwa słowa. Ja witam serdecznie wszystkich, którzy dzisiaj chcieli ten, ten wieczór spędzić ze mną, z moimi pracami, właściwie przede wszystkim z moimi pracami w tym kameralnym miejscu, ale ja, udało się wszyscy, że wszyscy się jakoś zmieścili. Bardzo dziękuję za obecność. Jest mi bardzo miło. Nie wiem, co właściwie powinnam powiedzieć, bo tak jak Monika zawsze mi podkreślała, podkreślała właśnie, jak rozmawiałyśmy ilekroć o sztuce, a znamy się bardzo długo już, to zawsze mówi, prace mówią za, cie, za ciebie, więc właściwie nie wiem, czy powinnam interpretować, komentować, bo rzeczywiście są takie, jakie są. Tylko powin- no może powinnam powiedzieć, że powstały w wyciszeniu, są odmienne od tego, co do tej pory robiłam, bardzo odmienne, a aczkolwiek eksperyment, tak. Tytułu nie, w ogóle nie będę komentować, bo kolizją chciałabym, żeby było wszystko, co, całe to zdarzenie wokół tej wystawy. Więc każdy tak jak widzi i odbiera te obrazy, chciałabym, żeby tak pozostał ten tytuł też w takim aspekcie i tak, tak został zinterpretowany. Więc nie będę mówić o, o swojej pracy, o swojej twórczości, ale mm, chciałam kilku osobom podziękować. Przede wszystkim Monice za wiele, za wiele lat naszej przyjaźni, tak myślę, po, myślę, że mogę powiedzieć, bez, bezkonfliktowej, bez żadnej, bez żadnych kolizji się ona prze, przebiegała. Monika też jest y, y, sprawcą tej formy, tej formy mojej wypowiedzi w tych obrazach, gdyż Zna moją twórczość od wielu lat i długo mnie przekonywała, że ja właściwie posługuję się korektorem od, od dawna, nie używam w ogóle białej farby, zawsze to był korektor, on, on zawsze był w tle. On był zawsze na drugim planie, na trzecim planie i właściwie nie wiem, czy ktokolwiek się wdrażał w te obrazy, ale ten korektor zawsze był i jest to sprawdzona już przeze mnie technika. Ale Monika tak mówi, wiesz, bo zobaczyła na jakimś etapie moje obrazy wiele lat temu i mówi, dlaczego ty się na tym etapie nie zatrzymasz? I właściwie, bo przecież tu jest tak dużo, a tak naprawdę nie ma nic, a tak naprawdę i tak każdy sobie coś tam doczyta, bo, bo to jest pewne, pewna, no, pewnego rodzaju taka nostalgia, kontemplacja, wyciszenie. I myślę, że te obrazy, tak właściwie w moim, w moim odczuciu, one są dla osób takich chyba wrażliwych, bo tak naprawdę trzeba się przy nich troszeczkę skupić, zastanowić. I właściwie chyba od, odwołują się właściwie do wrażliwości, bo chyba każdy taki pokład wrażliwości w sobie ma. Więc myślę, że odczyta dokładnie sobie, dokładnie to, jak stan ducha, dana wrażliwość w danym momencie będzie jakby aktywna. Tak myślę, tak myślę. Jeżeli nie będzie przygotowany na odbiór tak delikatnych, subtelnych prac, to myślę, że, że się wycofa w tym momencie, ale to będzie bardzo naturalne. I tak myślę, że to właściwie one się skłaniają ku takiej naturze i ku naturalnemu odczuciu sztuki i w ogóle obrazów moich, niekoniecznie moich, ale w ogóle, w ogóle obrazów jako takich. I chciałam, no mogłabym pewnie jeszcze coś powiedzieć, ale tak <laughs> nie, mówię właściwie, właściwie tak yy, awista, że tak <laughs> powiem. Ale tak, dziękuję Monice, dziękuję Państwu, którzy, Państwu Czają, którzy udostępnili miejsce, yy, które rzeczywiście nie było do tej pory galerią, a stało się galerią, chociaż przedtem wisiały prace Lewensteina, czyli bardzo dobry, dobre preludium już tutaj zaistniało. Yy, dziękuję, yy, dziękuję Witkowi, który sprawcą jest, trochę przyczynił się do, do y, reklamy. Dziękuję, no wielu osobom dziękuję. W ogóle dziękuję Agnieszce Marszałek, która też była sprawcą y, y, też reklamy i, i myślę, że to wszystko jest też widnieje w, w formie reklamy, ale naprawdę myślę, że wiele osób zaprzyjaźnionych i myślę, że nawet Państwo, którzy są tu obecni, mają wkład w całą, w tą, w całą tą, w to wydarzenie, bo myślę, że sztuka nie istnieje bez odbiorcy. Właściwie ona wtedy dopiero to zderzenie między odbiorcą a to, to co się dzieje pomiędzy kto, kimś, kto stoi między artefaktem, to myślę, że to jest właściwie ten odbiór. Jeżeli dzisiaj nie będzie on komfortowy, bo rzeczywiście może potrzebuje tego, tego wyciszenia i tej kontemplacji, zapraszam w międzyczasie, wystawa czynna będzie przez, przez jeszcze jakiś czas.
A dzisiaj proszę się zapoznać z tymi pracami i naprawdę serdecznie wszystkim <laughs> dziękuję za to, że dzisiaj mogłam pokazać tę pracę, a w ogóle powiem, że no tak, bo z Moniką znamy się długo i, i no, no dziękuję Monice też <laughs> tak bardzo. Nie wiem, trudno mi jest już cokolwiek powiedzieć, ale no, jest to trudny dla mnie moment wypowiedzenia się i mówienie tak tego, co czuję, bo <laughs> no dziękuję w każdym razie.
Jeszcze wiele osób tutaj dzisiaj się wypowie, więc nie martw się. Proszę pana Wojciecha Mędzelewskiego, ze prezesa Związku Artystów Polskich Plastyków.
Zwykle byłem wywoływany później, ale może mogę być. Raz mi się udało wcześniej. E, e, dziękuję za zapowiedź. Chciałem Ci, Agnieszko, podziękować za tą wystawę i wręczyć symboliczny dyplom z okazji Twojego piętnastolecia pracy twórczej. Oczywiście to lecie pracy twórczej jest, jest rzeczą umowną. E, jak sobie to policzyłaś, że dzisiaj jest piętnaście, mi wychodzi, że jest dużo, dużo więcej, e, chociażby wynikałoby z waszej znajomości. Ale to e, jedni liczą od momentu, gdy postawili pierwszą kreskę e, palcem w przedszkolu, drudzy, e, prawda, gdy zrobili pierwszą indywidualną wystawę. Także życzę Ci wiele jeszcze tych leć, ponieważ jak wynika z dyplomu, dopiero jest to piętnastolecie, czyli jesteś dobrze zapowiadającą się artystką, młodą, tak, młodego pokolenia, więc Agnieszko, wszystkiego najlepszego. Ja przeczytam taką krótką dedykację, że dyplom uznania z okazji piętnastolecia pracy twórczej Agnieszce Wójtowicz za wybitny wkład w rozwój kultury narodowej. Agnieszka, jak możecie przeczytać w tym skromnym folderze, wkład w tą naszą kulturę lubelską ma dosyć duży i co roku stara się, chociażby świadczą o tym stypendia, które otrzymuje od marszałka województwa, czy też od, od miasta. Cały czas czynna jest, prawda, tutaj w tym naszym życiu artystycznym lubelskim, więc Agnieszko, wielu, wielu, wielu lat pracy twórczej. Mam nadzieję, że w wyniku tych kolizji ofiar nie będzie, ale wino poleje się szerokim <laughs> strumieniem. Także wszystkiego najlepszego, Agnieszko.
Ja dodam, że ta wystawa nie powstałaby bez Urzędu Marszałkowskiego i stypendium udzielonego Agnieszce. Teraz poproszę pana Michała Karapuda, dyrektora Wydziału Kultury Urzędu Miasta.
Poprawię mikrofon. Szacowna jubilatko, szanowna pani kurator, szanowni państwo. Pani kurator wspomniała o wczorajszym wykładzie noblowskim, naszej nowej noblistki. Pewnie wielokrotnie jeszcze będziemy wracali do tego wykładu, bo niestety bardzo rzadko, coraz rzadziej w naszym ojczystym języku polskim słyszymy tak prosto powiedziane, tak ważne i mądre rzeczy. Oprócz eksperymentu tak niezbędnego w poszukiwaniach artystycznych, w twórczości artystycznej, pani Olga mówiła też wczoraj o, o przypadku, o efekcie motyla, o tym, jak wiele może zmienić coś, co pozornie jest błahe i nieistotne. Ja oglądając te prace mam takie wrażenie, że one są zapisem jakiegoś przyszłego zdarzenia. Kolizja to może nie jest słowo, które nam się kierowcom dobrze kojarzy, ale to zdarzenie, o którym jeszcze nie wiemy, może za chwilę nas spotkać. I pani Agnieszka próbowała, jak sądzę, skutecznie uchwycić taki moment tuż przed... Pani Agnieszko, mam wielki zaszczyt w imieniu prezydenta miasta Lublin w uznaniu za bogaty, bogaty dorobek twórczy oraz zasługi na rzecz lubelskiego środowiska artystycznego z podziękowaniem za wkład w upowszechnianie kultury wśród mieszkańców naszego miasta wręczyć pani Agnieszce Wójtowicz medal prezydenta miasta Lublin. Serdecznie gratuluję. Gratuluję. Do medalu dołączony jest okolicznościowy adres od pana prezydenta, który wygląda tak. Ale to nie wszystko. Pan prezes y, ustalił już, który to jubileusz? Czy trzymamy się tej wersji, że piętnasty? Piętnastolecie. Dobrze, to, bo tak mam w dokumentach. E, ponieważ to wystawa jubileuszowa, e, mam zaszczyt w imieniu prezydenta miasta i nas, mieszkańców licznie tu zebranych dzisiaj, miłośników twórczości pani Agnieszki, e, wręczyć pani Agnieszce nagrodę okolicznościową z okazji jubileuszu piętnastolecia pracy twórczej. Serdecznie gratuluję. Okolicznościowy adres również do tego.
Mam nadzieję, że medal, podobnie jak butelka, będzie się podobał. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo i teraz czas na lampkę obrazu chyba. <laughs> Zapraszamy na lampkę wina Państwa do baru.
Ja tak po cichu zdradzę, że nie piętnaście, a trzydzieści.
Żarty, nie na żarty. Dzięki.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo. Autograf macie.
Mam, no słuchaj, będę się chwalić. Pewnie będzie wart miliony. Nie?